Drodzy bracia i siostry, bardzo często powtarzam wam na naszych świętoannowych homiliach, że w Ewangelii nie ma przypadkowych słów, nawet kropek i przecinków. I, i dzisiaj możemy zapytać, dlaczego na początku Ewangelii jest słowo, jest zdanie: Jezus wysiadł, wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Po co, po co ta informacja? Można by powiedzieć, że świeciło słońce i wiaterek był lekki. Wyszedł Jezus przed dom i usiadł nad jeziorem. Spróbujmy to w wielkiej pokorze i świadomości, że możemy popełnić jakiś błąd, ale jednak choć trochę rozszyfrować. Zanim jednak dojdziemy do tego zdania i poszukiwań treści w nim zawartych, postawię Wam takie pytanie, które będzie swego rodzaju formą aktywizującą dla słuchaczy tej homilii. Jaki byście, drodzy bracia i siostry, powzięli plan, by przekonać kogoś, kto jest powiedzmy miłośnikiem disco polo, do muzyki poważnej? No, mamy kogoś, kto kocha te prowincjonalne sialala i chcemy go przekonać do Prokofiewa, Beethovena, Bacha, Musorgskiego. On oczywiście muzykę poważną gdzieś słyszał, bo każdy człowiek w dzieciństwie usłyszał muzykę poważną, ale przeważnie się nią nie zachwyca. On woli te swoje rytmy takie gorące, tak jak wspomniałem, prowincjonalne. I powiedzieć temu człowiekowi, słuchaj, muzyka poważna jest, jest piękna, no to on powie, nie, no wyluzuj, daj spokój i nas skreśli. Proszę zwrócić uwagę, dlaczego tak się dzieje. Otóż nie sama muzyka nam się podoba. Muzyka jest zawsze związana z, z osobami, z rzeczywistością, z ludźmi. Prawda? Niektórzy kochają pieśni patriotyczne, bo to wojna, żołnierze. Niektórzy kochają pieśni powstańcze. I słuchając piosenek powstańczych widzą te palące się domy naszych dzielnych chłopców i, i dziewczęta z czterdziestego czwartego roku. Yy, muzyka wiąże się z jakąś ideologią, światopoglądem, jest muzyka kościelna, na pewno są ludzie, którzy przechodząc koło kościoła Świętej Anny, słysząc nasze pieśni, wykrzywiają usta, mówią, ach, ci dewoci tutaj, ten głośnik, po co to na, na całe krakowskie przedmieście rozbrzmiewa, te moherowe berety i tak dalej. Więc muzyka się wiąże z jakimś światem. Muzykę mieli hipisi, mu, mu, muzykę swoją mieli punkowcy, muzykę swoją mają kibice. I teraz jeśli chcemy kogoś wprowadzić w jakiś świat, w świat jakiejś muzyki, trzeba przekonać go do świata tych ludzi, którzy tę muzykę tworzą, rodzą, śpiewają. No na przykład gdybyśmy chcieli kogoś przekonać do Beethovena, to dobrze mu opowiedzieć o Beethovenie, o, o tym człowieku, o jego tragedii. O... Gdybyśmy chcieli kogoś przekonać do Mozarta, powiedzieć o jego śmierci zagadkowej, tajemniczej, wielkim odrzuceniu. Na pewno wielu ludzi zainteresowało się muzyką Mozarta, kiedy obejrzeli film Amadeusz.
Kiedy chcielibyśmy przekonać kogoś do muzyki poważnej, warto pokazać ten świat, ale i samą muzykę. Pamiętam, mi różni ludzie pokazywali swoją ukochaną muzykę, puszczali mi ją z magnetofonu, z adapteru i mówili: zobacz, słuchaj teraz te skrzypce, popatrz jak, jak, jak ta linia melodyczna się tutaj rozjeżdża, słuchaj tego rytmu, wczuj się w to. Pokazywali mi to nieraz gestem dłoni, pokazywali mi to zachwytem na twarzy. No nieraz się udawało trochę mnie przekonać, a, a nieraz był to dla mnie tajemniczy i zaklęty świat. Dlaczego ja o tym mówię? Bo jest tu jakaś paralela do pokazywania Królestwa Niebieskiego, które też jest pokazywane w dźwiękach ludzkich słów, a już do, dotknąć się go możemy, że tak powiem, w dotyku wewnętrznego życia. My często w naszej historii życia interesujemy się jakimś disco polo, pieniądze, kariera, porównywanie się, chłopak, dziewczyna, małżeństwo, seks, zakupy, studia. To jest wszystko to, czego dotykamy, czego dotykają nasze zmysły, co nas fascynuje, a pod tym wszystkim jest inne piękno. I teraz Chrystus miał ten problem. My nigdy nie zgłębimy wnętrza Jezusa. Co to znaczy mieć świadomość boską i świadomość ludzką, to nikt z nas tego nie, nie doświadczy. Ale On miał problem. Jak nas zachęcić, zafascynować muzyką Królestwa Niebieskiego, rzeczywistością Królestwa Niebieskiego. Jak nam pokazać to, żebyśmy, żebyśmy nie pozostali na poziomie doczesności. Jak pokazać nam samych siebie, żebyśmy stanęli w prawdzie. Jak pokazać innych, żebyśmy zobaczyli ich takimi, jacy oni są, a nie jak nam się wydaje. To jest coś takiego, kochani, jak pokazać człowiekowi jego oko. Każdy z nas przez oko patrzy, ale nikt z nas, no pomijam kwestię możliwości dostrzeżenia tego w lusterku czy w zwierciadle, nikt z nas okiem swojego oka nie zobaczy. A jesteśmy wezwani do czegoś takiego, żeby sobą zobaczyć siebie w świetle Jezusa Chrystusa. Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Tutaj czuję taką głęboką solidarność z Panem Jezusem, bo wydaje mi się, że Jezus, tak jak się to każdemu księdzu zdarza wielokrotnie, przygotowuje swoje kazanie. Usiadł nad jeziorem, a jak powiedziała Anna Kamieńska, nie człowiek, a morze jest obrazem Boga. Jezus wpatruje się w ten bezkres Jeziora Galilejskiego i też szuka pojęć, szuka obrazów, które za chwilę powie ludziom, przedstawi ludziom, żeby ich pociągnąć jako dobry pasterz w rzeczywistość Królestwa Niebieskiego.
Przyszły tłumy. Sytuacja jest bardzo poważna, kochani. Od tego, jak ludzie przyjmą słowo Jezusa, zależy ich przyszłość. To nie tylko, czy On zaciekawi, czy nie zaciekawi, czy zdobędzie popularność, czy, czy się spodoba to, co Jezus powiedział. Tu chodzi o życie ludzi. Jeśli się nie obudzimy ze snu, pomrzemy w naszym skarłowaciałym postrzeganiu rzeczywistości. Jezus zaczyna mówić. Zaczyna nas przekonywać, próbować przekonać nasze myślenie, nasz gust, nasze pragnienia, przestawić je jak zwrotnicę na Królestwo Niebieskie. Jezus zaczyna mówić. Oto siewca zaczął siać. Kochani, wszyscy znamy tę przypowieść i ośmielę się powiedzieć zarozumiale, że ja tę przypowieść bym wam opowiedział, jej istotę treści, jakiś taki skrót, streszczenie, ja bym wam opowiedział w dziesięć sekund. Powiedziałbym, ludzie, słuchajcie, rozumiecie, że jak nieraz ktoś mówi, a wielu go słucha, to różni ludzie słuchają i różnie zrozumieją. No, no jasne. Na niektórych to wpłynie bardziej, na niektórych wpłynie to mniej. No jasne. A na tych, na których wpłynie bardziej, to wpłynie na ich postępowanie. A kto słabo wysłucha, kto słabo zrozumie, to ta wypowiedź w niewielkim stopniu wpłynie na jego postępowanie. No jasne. No to co? To mamy całą przypowieść Pana Jezusa załatwioną. A jednak Jezus mówi nie, nie, nie. Jezus nie zrobił dziesięciosekundowego skrótu. Jezus przedstawił całą, nawet dość długą opowieść. Oto siewca wyszedł siać. Słuchaj, skoncentruj się. Pilnie, uważaj, jeszcze raz. Oto siewca wyszedł siać. Rozumiesz? Ktoś zabrał słowo, czy ziarno, które symbolizuje słowo. Byłeś na mszy świętej, nawet ci się kazanie spodobało. Popatrz, nie doszedłeś do domu, nic z tego nie zostałeś. Wróciły złe pragnienia, wróciły złe plany, wróciła jakiś, jakiś niepokój, jakaś złość. Zobacz, byłeś na rekolekcjach, zachwyciłeś się, obietnice, postanowienia, no fascynacja, wracasz do pracy. Zaczęli się śmiać z Kościoła, śmiać z czystości, śmiać z Ewangelii. I nawet się nie obejrzałeś, jak zacząłeś się śmiać z nimi. Po, po tych ukochanych rekolekcjach, gdzie, gdzie takie były przeżycia. Codzienne troski łuda bogactwa. Może ktoś z was stoi teraz u świętej Anny, a jego myśli, jutro mam iść do banku, pobrać pieniądze, przerzucę na inne oprocentowanie, a może teraz warto kupić akcje, bo one tak spadły. I jest w kościele i słuchacie mnie, rozumiecie mnie to, co ja do was mówię, bo mówię językiem bardzo prostym, rzeczy oczywiste, a można już, już, już tego nie rozumieć. Kochani, mam przed oczami takie obrazy, które pokazuje nam nieraz telewizja, jakiejś fabryki zautomatyzowanej, prawda? Jakiś detal idzie do obróbki na linię technologiczną. Więc pierw takie mechaniczne ramię bierze ten detal, obraca, wkłada do jakiegoś lakieru, wyjmuje, obraca dalej, przechwytuje to drugie ramię. Prawda? Znamy tą, tą mechaniczną drogę jakiegoś detalu na linii technologicznej. Otóż, dlaczego przywołuję ten obraz?
Do nas niekiedy leci pojęcie miłość, ubóstwo, Bóg i nasze automatyczne ramy skojarzeń chwyta to pojęcie i ustawia już na taką półeczkę, którą mamy w głowie. Ubóstwo, tak, tak, oczywiście, no wiem, co to jest ubóstwo. Mam taką ubogą sąsiadkę z parteru. Ubóstwo, Matka Teresa, te sandały, tak, ona taka w, tej, w tym sari swoim. Ubóstwo, tak, no jedni ludzie w domach opieki społecznej, ci gdzieś tam na dworcach ubodzy, to ja wiem. Dobroć, a wiem oczywiście, wiem dobroć. Dobroć to pogłaskać, uśmiechnąć się. Mam ciocię taką, ona jest taka dobra. A jeśli to jest coś innego, jeśli w moim życiu to jest coś innego, jeśli te, poję- te ustawianie na półkach pojęć odgradza mnie jakoś od treści, którą Jezus chce przekazać. Trzeba... Jest, jest, jest pewien mechanizm takiego odruchu jakiegoś, powiedzielibyśmy, a może lepiej jakiegoś automatycznego toru, który każe nam rozumieć niekiedy od lat nie do końca poprawnie jakieś pojęcia czy zdania i nie możemy się z tego wydobyć. Kochani, każdy z nas przeżywał to nieraz w szkole, kiedy mieliśmy do rozwiązania jakieś matematyczne zadanie. No i byliśmy w naszym mniemaniu doskonale przygotowani do rozwiązania tego zadania. Znaliśmy tam prawa, zasady, wzory. No i siadamy i tak, no tu trzeba podzielić, oczywiście tutaj dodać, pomnożyć, wyciągnąć pierwiastek i co? Wychodzi mi siedem. Zaglądam na koniec podręcznika, odpowiedź osiem. Nie, to niemożliwe. No jeszcze raz. Dodać, podzielić, pomnożyć, wyciągnąć pierwiastek. Znowu siedem. Patrzę, nie, no oni piszą, że powinno być osiem, ale to niemożliwe, ja wszystko robię dobrze. Dodać, podzielić, pomnożyć, wyciągnąć pierwiastek. Nie no. Zazwyczaj przychodziła do rozwiązywania zadania mama, tata, niekiedy cała rodzina zgromadzona była nad podręcznikiem i wszyscy wiedzieli, no dodać, podzielić, pomnożyć, wyciągnąć pierwiastek. I w końcu ktoś mówił, pewnie się pomylili w druku, w książce i odpowiedź jest nieprawidłowa. Ale kiedy przychodziliśmy do szkoły, ze zgrozą żeśmy zauważali, że wszystkim wyszło osiem, tak jak w książce. Jak wyście to zrobili? Ktoś mówi, słuchaj, tutaj dodać, pomnożyć, ale wiesz, jak, jak do dwa minusy masz, to ci wychodzi plus. O matko. Kochani, ten moment olśnienia, kiedy nagle rozumiemy, gdzie był błąd w naszym myśleniu, który wszyscy żeśmy z całą rodziną powtarzali. Nikt nie zauważył, że dwa minusy to plus, czy tam dzielenie przez zero to, to się nie da podzielić przez zero. I olśnienie, Boże, jaki ja byłem tępy. Ten okrzyk dotyczy nie tylko rozwiązywania zadań z matematyki, ten okrzyk dotyczy także naszego życia.
Boże, całe moje lata małżeństwa, jak ja byłem tępy, jak ja byłem ślepy, kiedy, kiedy się tam pławiłem w jakichś kradzieżach, kiedy, kiedy byłem zakłamany, kiedy stawiałem wszystko na swoją karierę, kiedy nie mogłem się uwolnić od alkoholu. Boże, jak ja byłem tępy, jak ja czegoś nie widziałem. I dlatego Jezus opowiada przypowieści, żeby ominąć schemat naszego myślenia, taki łopatologiczny, i gdzieś, żeby to nagle skręciło do pokoju, w którym jeszcze nasze myślenie nie było. Pokażę Państwu jeszcze jeden przykład z naszej doczesności. Jest taka zabawa w słówka. My słowa, no właśnie mamy od razu skojarzenia. Warszawa, no to, no to widzimy naszą stolicę, Wisła, to widzimy naszą w pamięci rzekę, Róża, no to widzimy czerwoną różę czy białą. A niekiedy zabawa polega na tym, że ukazuje nam w pojęciach powszechnie znanych inną treść. Na przykład, kochani, Stary Sącz, z czym wam się kojarzy? No, może ktoś był w tym pięknym miasteczku, no Stary Sącz, oczywiście południe Polski. A nagle ktoś zauważył, że Stary Sącz może być to apel żony do męża, by pił przez słomkę. Stary Sącz. Czy metafizyka, sam używałem tego słowa setki razy, nie zauważając, ktoś żartobliwie podchwycił, że metafizyka jest to punkt nielegalnej sprzedaży alkoholu dla pracowników Instytutu Jądrowego. Metafizyka. No i bawić się tak można dalej. Parlament to jest par, zbior- płacz zbiorowy, no i takie tam jeszcze inne historie. Jak czytamy Ewangelię, nasza myśl też automatycznie wędruje w utarte ścieżki, ale to może być, może być błąd. Kochani, spotykam ludzi, oni wszystko wiedzą, mają na półkach umysłu poukładane teologiczne pojęcia, doskonale orientują się, o co chodziło Panu Jezusowi, znają teorię sakramentów, wiedzą, co to znaczy natchnienie w Biblii. Wszystko się zgadza, wszystko potrafią powiedzieć, tylko, tylko jakby to porównać, kiedy sięgają do odpowiedzi, to nie wychodzi to, co napisane w podręczniku. Im wychodzi w życiu siedem, a w podręczniku jest osiem. I dziewczyna, która doskonale się orientuje w teologii i zna się na mężczyznach i na kobietach i zna teorię związku małżeńskiego, jest sama, wpada coraz głębiej w alkohol, w jakieś rozgoryczenie. Czyli coś nie gra. Coś ta twoja wiedza jest tylko teoretyczna, coś ta twoja wiedza, czegoś nie widzisz. My się pójdziemy w zaparte, proszę księdza, ja wszystko widzę. Nie, bo gdybyś wszystko widziała, to by ci wyszło tak jak w Bożym podręczniku. Kochani, rzeczywistość Boża jest blisko i możemy się jej niemalże dotykać i jej nie widzieć. W ostatnim tygodniu W ostatnim tygodniu spędziłem kilka dni w Laskach pod Warszawą, trochę z niewidomymi. Jeden z opiekunów niewidomych opowiadał mi, że pewien nauczyciel na lekcji z dziećmi niewidomymi powiedział: a weźcie teraz ołówek i narysujcie głowę, swoją głowę, jaki ona ma kształt. Kochani, co było fascynujące? Kilkoro dzieci, nie jedno, kilkoro dzieci, które nie mogą od siebie ściągać, nie mogą podglądać swoich rysunków, namalowało dwa koła, dwa koła zachodzące po części na siebie i w środku tej płaszczyzny wspólnej malowały czarną kropkę. Nauczyciel zapytał, jak to dzieci, dlaczego rysujecie dwa kółka? Dotknijcie swojej główki, macie jedną okrągłą głowę. I dzieci odpowiadały, o ile dobrze zapamiętałem, coś takiego. Tak, mamy jedną okrągłą głowę, no ale to drugie koło to jest ten mózg, ten rozum, co mamy z przodu przed głową. Kochani, nie zrozumiemy tego nigdy. Co to znaczy doświadczać swojej głowy z rozumem, które, który jest przed, przed głową. Dzieci mogą dotykać swojej głowy, często ją dotykają, czeszą się, chwytają się za głowę, rozczesują włosy, dotykają policzku, ale jednak doświadczają tej rzeczywistości zupełnie inaczej, niż ona jest naprawdę. Otóż zastanawiam się nieraz, czy kiedy my dotykamy Królestwa Niebieskiego, nie popełniamy jakiegoś fatalnego błędu. Dlatego Jezus szukał obrazów, pojęć. Te pojęcia trzeba czytać, sczytywać, trawić, wchodzić. Kochani, trudno jest o tym mówić, sam przecież jako chrześcijanin ograniczony i zmylony grzechem pierworodnym się z tym zmagam, ale pokażę Państwu moment przebudzenia, moment otrzymania światłości, jeden z najsławniejszych w Kościele, doznał go święty Augustyn. A było to tak, Augustyn, kiedy miał dziewiętnaście lat, zaczął poszukiwać prawdy. Imał się manicheizmem, sceptycyzmem, neoplatonizmem i od dziewiętnastego roku życia, jeden rok, drugi, piąty, siódmy, dziesiąty i ciągle jest w poszukiwaniach. W końcu dochodzi do takiego momentu, że wie już, że katolicyzm jest prawdziwą religią, że doktryna katolicka, nauka katolicka jest prawdą, ale ciągle Augustyn śpi. Oczywiście śpi w grzechu. W grzechu rozwiązłości jest związany z kobietą, z którą uprawia nierząd i jest tak zanurzony w, ten, w ciemność grzechu, że rozum już mu mówi, katolicyzm jest prawdą. To, co kiedyś mówiłem na kazaniu, człowiek leży w łóżku, wie, że powinien wstać, zna wszystkie argumenty za wstaniem, wie, że leżenie w łóżku jest fatalnym błędem i co? I leży dalej. I teraz, kochani, przeczytam fragment wyznań świętego Augustyna.
Spotykamy Augustyna, który już jest właśnie no, na granicy wybrania prawdy, którą niesie chrześcijaństwo, ale jeszcze jej wybrać nie może. Jest taka sytuacja, że Augustyn słucha Pontycjana, który czyta historię wspaniałych chrześcijańskich zakonników. Ta historia tych pięknych chrześcijan porusza Augustyna, który pisze: Ty zaś, Panie, jego słowami odwracałeś mój wzrok, czyli słowami Pontycjana. Ty zaś, Panie, jego słowami odwracałeś mój wzrok, abym wreszcie spojrzał na samego siebie. Bo ja samego siebie umieściłem gdzieś za swoimi plecami, aby siebie nie dostrzegać. I oto mi stawiałeś przed oczy mnie samego, abym zobaczył, jak jestem wstrętny, pokręcony, brudny, okryty wrzodami, ociekający ropą. Patrzyłem i ogarniało mnie przerażenie, a nie było dokąd uciec od tego widoku, gdy usiłowałem od siebie wzrok odwrócić. Pontycjan snuł opowieść swoją, którą Ty znowu stawiałeś mnie naprzeciw mnie samego. Oczy mi kułeś mną samym, abym wreszcie zrozumiał moją niegodziwość i abym ją znienawidził. Znałem ją przecież, lecz udawałem, że jej nie znam. Proszę Państwa, posłuchajcie raz jeszcze. Znałem tę swoją niegodziwość, lecz udawałem, że jej nie znam. Przymykałem oczy i udawało mi się zapomnieć. Moja młodość była szczególnie obłędna, zwłaszcza sam jej świt, gdy tak jak Ciebie prosiłem o czystość obyczajów. Daj mi czystość i umiarkowanie, ale jeszcze nie w tej chwili. Był we mnie lęk, że mógłbym, że mógłbyś mnie zbyt rychło wysłuchać i od razu mnie uleczyć z choroby pożądania, które chciałem raczej nasycić niż zgasić. Kochani, przerwę na chwilę czytanie wyznań. Wielu ludzi przychodzi z pytaniem, proszę księdza, dlaczego się nie mogę nawrócić? Ja się chcę nawrócić, ale nie mogę się nawrócić. Ciągle masturbacja, pornografia, kłótnie, alkohol i tak dalej. Tajemnica leży w tym, że my mówimy, Panie, nawróć mnie, a w głębi serca dodajemy tylko jeszcze nie dziś. Bo jeszcze ten dziś wieczór to jeszcze spędzę tak, tak po mojemu, w złym tego słowa znaczeniu, bo jeszcze ten tydzień to, to się z dziewczyną pospotykam, bo jeszcze do końca czerwca to będziemy mieszkali wspólnie bez ślubu. I to jest problem, o którym pisze święty Augustyn. On się też modlił, daj mi czystość, ale jeszcze nie w tej chwili, jeszcze nie w tej chwili. Właśnie ten niewidzialna część naszej duszy to dodaje. Co pisze Augustyn dalej? Jakże siebie oskarżałem w myślach, jakże zażarcie chłostałem moją duszę, która się ociągała w tyle, gdym ja ku Tobie kroczyć pragnął. Stanęła, nie chciała iść naprzód. Chociaż teraz nie miałem już żadnych usprawiedliwień, rozpadły się bowiem i rozwiały wszystkie moje argumenty. Została tylko niema trwoga, bo niby śmierć lękała się dusza oderwania od owego nurtu przyzwyczajenia, który ją niósł ku śmierci.
Kochani, ja ten tekst dedykuję wszystkim, którzy już, już, już chcą odejść właśnie od zniewolenia nieczystością, którzy już chcą odejść od jakiegoś towarzystwa, no już wiedzą, wiedzą doskonale, że przebywanie w tym towarzystwie jest dla nich śmiercionośne, ale się boją. To jak ja nie pójdę dzisiaj tam na tą wódkę, to co ja będę w domu robił? To jak ja dzisiaj nie, nie, nie spotkam się z dziewczyną, to co ja z nią będę robił, jeśli nie pójdziemy do łóżka? To co będziemy robić? To będzie takie nudne, musimy to zrobić, bo seks jest taki ciekawy. Jak my się boimy śmierci, którą myślimy, że przyniesie nam zwycięstwo nad grzechem. A tak nie będzie. Słuchajmy, co pisał święty Augustyn dalej. Oskarżałem siebie zażarciej niż kiedykolwiek przedtem, miotając się i szamocząc w pętającym mnie łańcuchu. Spodziewałem się, że niebawem łańcuch pęknie, bo stał się już cienki, a jednak ciągle mnie oplatał. Mówiłem sobie w głębi duszy, niech się już stanie, niech się stanie. I same te słowa zdawały się mnie prowadzić na próg decyzji. Już prawie ją podejmowałem i powstrzymywałem się. Nie osuwałem się wprawdzie do dawnego stanu, zatrzymałem się na samym progu, aby zaczerpnąć oddechu. I znowu próbowałem przekroczyć próg. Już byłem trochę bliższy celu i jeszcze bliższy. Już niemal tego dotykałem. Już niemal ujmowałem w dłonie, ale nie mogłem dosięgnąć. Nie mogłem dotknąć, ująć. Ciągle odwlekałem ten moment, w którym miałem umrzeć dla śmierci, a dla życia żyć zacząć. Większą miało we mnie moc zakorzenione zło niż dobro, do którego nie przywykłem. Im bliższy był moment, w którym się miałem stać czymś innym niż byłem, tym większą wzbudzał we mnie grozę. Popatrzcie, jak się szatan broni. Że jesteśmy przerażeni świadomością, że możemy być czyści i święci. Jesteśmy tym przerażeni, dlatego nie możemy się zdobyć na podjęcie decyzji. Już wyciągamy rękę, ale potem ją jakoś dziwnie cofamy i mówimy, ja nie mogę, nie potrafię. Nie, nie mogę, nie potrafię. Ja po prostu jestem przerażony i przyzwyczajenie wiążące mnie ze złem okazuje się tak mocne. Augustyn mówi dalej. Zatrzymywały mnie zupełne głupstwa, skończone marności, moje stare przyjaciółki. Chwytały za szatę cielesną i szeptały, opuścisz nas? I od tej chwili już przenigdy nie będziemy z tobą? I od tej chwili już przenigdy nie będzie ci wolno tego czy tamtego? Tak się boimy. Tak się boimy, to już nigdy się nie upiję, to już nigdy nie wezmę narkotyku, tej amfetaminy już nigdy nie... Jak to ja będę żył bez tego? Kochani, Augustyn wybiega z tej sali, gdzie słuchał Pontycjana, wbiega do ogrodu i pisze: a ja rzuciłem się gdzieś na ziemię, u stóp drzewa figowego. Już nie powstrzymywałem łez. Kochani, bo to nawrócenie, to obudzenie, to musi być wybuch. To musi być pewna eksplozja we wnętrzu. Popatrzcie, ilu ludzi nawracało się we łzach, że mojego patrona świętego Piotra wspomnę. Wybuchnął, nie pochlipał, wybuchnął płaczem.
Już nie powstrzymywałem łez, które zaraz popłynęły z moich oczu strumieniem. Ofiara, jaką Ty łaskawie przyjmiesz. Jak długo jeszcze, jak długo, ciągle jutro i jutro. Ilu z nas zna to słowo? Jutro się nawrócę, jutro zerwę. Jeszcze tylko dziś ostatni wieczór w tym ciepełku grzechu, a jutro, jutro. I tak niekiedy od dwudziestu lat trwa to jutro. I Augustyn pisze, jak długo jeszcze, jak długo, ciągle jutro i jutro. Dlaczego nie w tej chwili? Dlaczego nie teraz, już kres tego, co we mnie wstrętne? Tak mówiłem i w bezmiernie gorzkiej skrusze serca płakałem. I nagle słyszę dziecięcy głos z sąsiedniego domu. Nie wiem, czy chłopca, czy dziewczyny, jak co chwila powtarza śpiewnie taki refren. Weź to, czytaj, weź to, czytaj. Ocknąłem się i w wielkim napięciu usiłowałem sobie przypomnieć, czy w jakimkolwiek rodzaju zabawy dzieci śpiewają taką piosenkę. Nie przychodziło mi do głowy, żebym to kiedyś przedtem słyszał. Zdusiwszy w sobie łkanie, podniosłem się z ziemi, znajdując tylko takie wytłumaczenie, że musi to być nakaz Boży, abym otworzył Pismo Święte i czytał ten rozdział, na który najpierw natrafię. Chwyciłem pismo, otworzyłem i czytałem w milczeniu słowa, na które najpierw padł mój wzrok. Nie w ucztach i pijaństwie, nie w rozpuście i rozwiązłości, nie w zwadzie i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa, nie ulegajcie staraniom o ciało i jego pożądliwość. Ani nie chciałem więcej czytać, ani nie było to potrzebne. Ledwie doczytałem tych słów, stało się tak, jakby do mego serca spłynęło strumieniem światło ufności, przed którym cała ciemność wątpienia natychmiast się rozproszyła. Kochani, jeszcze raz. Do serca spłynęło światło ufności. Dopóki nie ufasz, że dasz radę, jesteś w ciemności. Światło ufności, światło zaufania, że Bóg mnie poprowadzi, przed którym cała ciemność wątpienia natychmiast się rozproszyła i Augustyn się nawrócił. Warto, kochani, powiedzieć, że zaraz potem zerwał z wszystkim, co było, jakoś wiązało go z grzechem, przestał być retorem w szkołach pogańskich, zaczyna mieszkać ze swoimi przyjaciółmi, tworzą taką małą wspólnotkę chrześcijan. To jest nauka dla wszystkich, że jeśli się nawrócimy, jeśli to światło ufności dostaniemy, trzeba natychmiast się instalować we wspólnocie, powyrzucać złe adresy, zerwać złe kontakty, zniszczyć jakieś niedobre programy komputerowe, które nas w złym kierunku ciągnęły. Trzeba dokonać, odciąć się siekierą od tego podłoża zła, na którym do tej pory byliśmy jakoś osadzeni. Kochani, kiedy dzisiaj przygotowywałem dla Was te refleksje i skończyłem, bo podkreślałem sobie w wyznaniach te fragmenty, które chciałem Wam przeczytać, wyznań świętego Augustyna, otworzyłem komputer i otrzymałem list od pewnego człowieka.
Posłuchajcie, myślę, że dla mnie, który tę homilię mówię u świętej Anny, i dla was, którzy ich słuchacie, ten list jest próbą, Chrystusową próbą otworzenia nam oczu. A więc piszę to, co pisze do mnie pewien mój znajomy, którego imienia oczywiście z wiadomych powodów nie ujawnię. Pisze tak. Słucham kazań, zachwycam się. Oj, jak ksiądz pięknie mówi, a jak śmiesznie i mądrze. Chwalę się, że ja to mam takie kazania i słucham ich. Proszę się nie obrazić, ale okazuje się, że ja w ogóle nie wiedziałem, co ksiądz chce nam przekazać. Tak się zapatrzyłem w formę, że pominąłem gdzieś treść. Zgadzam się z nią i nic więcej. Pisał ksiądz do mnie, mniej pychy. To też przeczytałem. Oczywiście, zgodziłem się i nic. Pisząc maile do księdza poprawiam, staram się, czytam to, co sam piszę po sto razy. Ach, jak ja pięknie piszę, ładnie składam literki. I nic więcej. Dziś o piątej rano wreszcie wysłuchałem jednego z kazań księdza. To, co zrobiłem, było jakby pod wpływem jakiegoś zastrzyku, choć miewam problemy z określeniem, czy jestem szczery w tym, co robię. No właśnie, pierwszy raz od dawna, zamiast zachwycać się formami, wstałem, ogoliłem się i w niedzielę o piątej pięćdziesiąt pięć stanąłem pod konfesjonałem. Po czym powiedziałem słowa, których jeszcze sam się boję. Panie Boże, godzę się na wszystko, co zaplanujesz, tylko pomóż mi, proszę. Zapewne jestem na początku drogi, ale spuszczam głowę, sam nie dam rady. Wiem, że ksiądz mi to pisał milion razy, a ja przytakiwałem. Pierwszy raz ja to piszę. Potrzebuję pomocy. Bóg jest mi konieczny. Wie ksiądz, jak ja się teraz czuję? Może mi ksiądz zazdrościć. Zazdroszczę ci, bracie kochany, a wam i sobie mówię, tak wygląda, kiedy ziarno padnie na ziemię żyzną. Człowiek się goli i o piątej pięćdziesiąt pięć stoi przy konfesjonale. I tak się spowiada, że pokornieje i prosi, prosi o Boga.